Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam pokazać wysiew w woreczkach. Ja to już robię trzeci sezon. Uważam, że to jest po prostu genialny sposób i dziś pokażę Wam, taki zrobię duży filmik, żeby tam było wszystko jak w zeszłym roku wysiewałam, jak te rośliny wyglądały i co zrobić, żeby właśnie fajnie te rośliny wyglądały. Babci Joli chciałam podziękować, bo postawiła mi ostatnio kawusie. Tutaj jest taka ceramiczna donica, taka osłonka. Kupiłam ją w Pepco i myślę sobie tutaj nasypać ziemi i posadzić tutaj hiacynty. Świetna, więc naprawdę polecam. Także dziękuję babci Joli za ten prezent. I tak, woreczki to są woreczki strunowe. Myślę, że to takie na mrożonki. To są takie woreczki z Rawi. Tutaj jest taka firma. Ja to mam z zeszłego roku te woreczki i uważam, że świetnie się to sprawdzi, bo wiadomo, woreczki są dość długo. Nic się z nimi nie dzieje. To jest trzydzieści na dwadzieścia sześć centymetrów. No i spokojnie taki woreczek wystarczy, taka wielkość. Tu sobie przycinamy nożyczkami, takie robicie sobie dziurki, tutaj, tutaj i tutaj po prostu wycinamy. Ja to mam z zeszłego roku, więc ja to już mam tutaj takie otwory. Tutaj mam wszystkie te woreczki z zeszłego roku, więc ja sobie będę później wysiewać. Najważniejsze, żeby te otwory zrobić, żeby tam był odpływ. I tak, ziemia. Ja sobie tu już przygotowałam ziemię do wysiewu. Ziemia musi być lekka, nie może być taka ziemia z ogrodu, bo ona na pewno jest ciężka, chyba że ktoś ma faktycznie lekką ziemię. Po prostu tutaj ona jest wilgotna, a ja jak tutaj yy, tak ugniatam, no to ona się rozsypuje i właśnie taka ziemia jest najlepsza. Jeżeli kupujecie wor-, w worku ziemię, to sobie sprawdźcie, czy ona taka jest ubita, czy raczej jest taka sypka. Musi być taka ziemia właśnie sypka. Jeżeli będzie dość mocno taka ubita, to te nasiona Wam nie wzejdą. Ona po prostu, te nasiona Wam mogą tam zgnić i po prostu nie wzejdą, bo będzie za ciężka ta ziemia. Więc tutaj sobie już nasypałam. Jest tutaj nasypane tej ziemi dziesięć centymetrów, około dziesięć dwanaście centymetrów. No i tutaj będę wysiewać Troszkę sobie ugniatamy. Musimy spryskać tutaj tą ziemię dość mocno. Także tutaj już sobie spryskałam i będę wysiewać tutaj jeżówki.
Jest taka zasada, że im mniejsze nasionko, to go mniej przysypujemy. Nawet jeżeli są takie drobniutkie jak mak, to tylko po prostu je troszeczkę przyklepujemy do podłoża, podlewamy i to nasionko i tak się zagłębi w tej ziemi, więc naprawdę nie trzeba go już przysypywać.
Jeżówki wysiałam, leciutko przysypuję ziemią i spryskujemy. Już nie tak dużo, tylko troszkę. Dajemy sobie znacznik. Ja kupiłam znaczniki bardzo fajne. Tutaj są, w zeszłym roku kupiłam z takiej firmy. No i jest tam ołówek i fajnie po tym można pisać, więc mogę Wam to polecić. No i sobie dajemy ten znacznik. Zamykamy woreczek. Tutaj jest bardzo fajne to, że tutaj jest ten woreczek strunowy. Aha, tu miałam w zeszłym roku, tak? Zamykamy woreczek. Tutaj sobie zostawiamy otwór. Nie mam tutaj spinacza, ale ja sobie go tutaj później tak zepnę, żeby tutaj był dostęp powietrza. I tak to będzie stało od strony południowej w takim koszyczku. Tak, takie koszyczki to dostaniecie za darmo w sklepach różnych, gdzie są owoce, gdzie są warzywa. Takie koszyczki dostaniecie. Możecie również wysiewać w takich pojemnikach. Tutaj oczywiście sobie zrobicie dziurki od spodu i tutaj jest taka pokrywa, również sobie w niej zrobić dziurki. Ja robiłam w zeszłym roku właśnie w tych pojemnikach i dwa lata temu również. Tak mi się wydaje, że dwa lata temu również robiłam tak. I miałam to w takich wysiewane pojemniczkach. I tutaj były po prostu cztery takie pojemniczki włożone I powiem Wam tak, w woreczkach dużo lepiej mi wilgoć tam trzymało, a w tych pojemnikach dużo szybciej mi to parowało. Nie wiem dlaczego, po prostu pomimo tego, że to również było przykryte, to jednak w tych woreczkach bardzo fajnie, bo po prostu tutaj w tych woreczkach podlewacie wtedy, gdy tutaj nie będzie kropelek. Póki są kropelki na tych woreczkach, to tutaj w ogóle nie podlewamy. Więc ja to podlewałam no tutaj jak zimą, to praktycznie raz na dwa, trzy tygodnie, po prostu żeby ta woda się skropliła. Jeżeli tutaj będę widzieć, że już jest suche, to wtedy będę znowu spryskiwać. Dlatego ja uważam, że świetny to jest sposób, bo tutaj jest cały czas taki mikroklimat. A jednak w tych pojemnikach no szybciej mi to tutaj przesychało i po prostu jednak wolę w tych woreczkach. Więc w tych pojemnikach już nie będę wysiewać, bo uważam, że lepszy sposób jest właśnie na wysiew w tych woreczkach. Woreczków tam trochę mam, więc będę sobie wysiewać. W zeszłym roku wysiewałam orliki, bardzo fajnie mi wzeszły, bo to są pełne orliki, krwawniki bardzo fajnie, żmijowiec bardzo fajnie i ostróżki również bardzo fajnie wzeszły, ale później mi je ślimaki wszystkie zjadły. Dostałam od mojej widzki, Lucynki, którą również serdecznie pozdrawiam. Posadziła mi je tam na docelowe miejsce jakoś początkiem listopada. A już pod koniec listopada już tam praktycznie nic nie było, więc nie wiem. No mogło też tak być, że po prostu już zima, no i one po prostu znikły. Wysiewałam tą naparstnicę i to jest naparstnica letnia. Ona pięknie już kwitła mi początkiem jakoś września albo jeszcze w sierpniu pięknie kwitła i później na następny rok już pięknie kwitły te naparstnice. To również Wam pokażę, jak one pięknie wyglądały na rabacie i również sobie chcę jeszcze wysiać, bo jeszcze tutaj mam troszkę nasion. No i teraz będę jeszcze sałaty tutaj sobie wysiewać również w tych woreczkach. Teraz możemy wszystko wysiewać to, co potrzebuje stratyfikacji. Czyli ostróżka, jeżówka, rudbekia. Ja teraz też rudbekię będę wysiewać, bo mam swoją własną z, ze zbioru, taką czerwoną. W zeszłym roku również tą rudbekię wysiewałam i pięknie mi kwitła. I również Wam tam pokażę na zdjęciach. To, no i wszystko to, co potrzebuje stratyfikacji, jest napisane na opakowaniu, że na przykład potrzebuje to stratyfikacji, to Wy już tego nie musicie robić. Na przykład werbena. Ona potrzebuje stratyfikacji, więc wrzucamy ją do lodówki, do zamrażarki, ale jeżeli ją dajemy Właśnie teraz wysiew w woreczkach, czy w tych pojemnikach, czy w butelkach, bo bardzo dużo osób wysiewa w butelkach. Ja już nie będę w butelkach, bo powiem Wam, że wolę w tych woreczkach, bo to jest dużo szybciej, dużo łatwiej, bez problemu i w tych butelkach również są świetne efekty, ale tak jak mówię, mi się sprawdziło naprawdę w tych woreczkach i już innej metody nie szukam, bo dla mnie to jest super metoda. Jeżeli chodzi o pony, tutaj mam stipę pony i wysiewałam w zeszłym roku bardzo dużo tej stipy, po prostu tak sobie brałam i wysiewałam bezpośrednio do donicy, tylko że ja to miałam w domu. Przysypujecie ziemią i ona pięknie wschodzi.
Teraz możecie wysiewać właśnie trawy, pelargonie, begonie, supertunie, dalie, paprykę. To wszystko można już teraz wysiewać na parapecie i po prostu spryskiwać sobie wodą. I jak to już wzejdzie, to sobie później to popikować do takich większych doniczek.
Te woreczki w tych skrzyniach, dlatego ja mam tutaj w tych skrzyniach, bo ja mam tutaj psa, oprócz tego kot, mój kot i od sąsiadów tutaj również przychodzą koty, więc żeby tutaj mi po prostu tego nie poprzewracały, to ja sobie to daję w tych skrzynkach i one później tutaj jeszcze dołożę trzy takie woreczki. Tak samo butelki. Dobrze by było sobie je dać do takich skrzyń lub lekko zagłębić w ziemi, żeby po prostu one się nie przewróciły pod wpływem wiatru, żeby to było stabilne, bo później te nasiona się będą przemieszczać i może też nic z tego nie być. Najważniejsze, żeby tego nie przelać, żeby to Wam tutaj nie zgniło. Ja podlewam wtedy, gdy już tutaj nie widzę tych kropelek. No i będzie to stało pod takim lekkim zadaszeniem. Tam normalnie deszcz, śnieg na to sypie, jak tak bardziej zacina w tą stronę. I jak już tutaj się pojawią sadzonki, to po prostu wsadzę tutaj cztery patyczki, jakiekolwiek patyczki, żeby po prostu te rośliny nie dotykały tego woreczka, żeby po prostu nie paliło tutaj roślin. Również to tam pokażę na, na tym, to zobaczycie, jak to, jak to wyglądało w sezonie. I wsadzamy, jak już nie będzie tego przymrozku, jak już sobie minimum tydzień zostawicie otwarty ten worek całkowicie, żeby zahartować te rośliny. Jeżeli przez tydzień widzicie, że nic się z nimi nie dzieje, a były na przykład przymrozki, to już wtedy można sadzić do gruntu. Można to robić w kwietniu lub w maju.
Zależy po prostu od pogody. Ja jeśli widziałam, że na przykład zapowiadali tak minus dziesięć, to nie sadziłam, a różnie to bywa. Nawet po prostu w maju może przyjść tam taki dosyć duży przymrozek, więc na pogodę trzeba patrzeć, po prostu ich nie stracić. No i na ślimaki. Lepiej, żeby ta rozsada była wyższa w tych woreczkach, bo wtedy już jest mniejsze prawdopodobieństwo, że te ślimaki Wam zjedzą.
Tutaj chciałam Wam pokazać, jest to jeżówka Green Twister i tak samo jak krwawniki, tak samo jeżówki wysiewałam w tym roku w lutym tym systemem zimowym w tych woreczkach. Także możecie sobie zobaczyć, jaka ona tutaj jest ogromna, ta jeżówka. Dlaczego jest taka ogromna? Powiem Wam szczerze, że te siewki, co tutaj są, i jeszcze tam mam na drugim miejscu, na rabacie, no to te siewki były podlewane nawozem do róż. I one po prostu, bo ja tutaj mam róże, więc ja sobie tutaj pochodziłam, podlewałam róże, no i jak podlewałam róże, no to również te jeżówki podlewałam. No i one po prostu urosły, <laughs> że jestem w szoku i tutaj właśnie będzie kwitnąć. Tam na tamtej rabacie również jeżówka, którą wysiewałam w tym roku, również mi tam zakwitła jednym kwiatuszkiem. Myślę, że w przyszłym roku już tu pięknie będą te jeżówki zdobić.
Życzę udanych wysiewów. Wszystkim babciom i dziadkom życzę wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia i zadowolenia z życia. Za dziś dziękuję i do następnego razu.